Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj, słuchajcie, przekaz dla wag i jest to przekaz na daną chwilę, na dany moment, czyli kiedy natraficie na ten film, wtedy jest ważny, wtedy jest aktualny. I jeżeli chodzi o Was, drogie wagi, tutaj sobie przed filmem zapisałam wszystkie takie ważne kwestie, które chciałabym poruszyć w tym filmie, a główny Wasz temat to jest, słuchajcie, czucie jakiejś presji, czy też właśnie ciężkości na swoich barkach, gdzie tak naprawdę w tym czasie powinniście, a może nawet nie powinniście, tylko to jest przepiękny czas do tego, żeby sobie troszeczkę ulżyć, żeby jednak dać sobie więcej przestrzeni, więcej czasu, więcej miłości, żeby mm, może nie stresować się tym, co przyszłość przyniesie, ale właśnie zaufać, że wszystko pójdzie w dobrą stronę. Bo u Was przede wszystkim jest bardzo dużo jakiegoś stresu i nerwów, jakbyście chcieli nad czymś usilnie zapanować, ale widzę to troszkę w taki sposób, że tylko jak to puścicie, tak naprawdę samo się to rozwiąże pod jakimś względem. I dla Was taką główną energią, jaka tutaj jest, to jest, słuchajcie, energia zwycięstwa z numerem czterdzieści cztery, więc to jest jakby podsumowanie Waszego całego czytania i może nie zaczynamy od tej strony, co trzeba, ale takim głównym przekazem, jaki dla Was słyszę, to to, że wszystko zacznie zmierzać w dobrą stronę i w dobrym kierunku. Jest to tylko i wyłącznie kwestia czasu. Natomiast zanim to wszystko się wydarzy, to jest czas, żeby podejść do siebie z ogromną delikatnością, z ogromną wyrozumiałością, z ogromnym takim, ogromną cierpliwością do siebie, do świata zewnętrznego, bo tak naprawdę wszystko idzie dobrze i wszystko ułoży się w dobry sposób. Tylko to, że teraz jeszcze nie widzicie może wszystkich rozwiązań albo jeszcze nie czujecie się do końca tak w stu procentach na swoim miejscu, wcale, słuchajcie, to nie oznacza, że za tydzień, za dwa lub za miesiąc nie będziecie w miejscu, w którym będziecie czuć się przepięknie, gdzie będziecie czuć, że właśnie to jest wasze miejsce, że kurczę, po co ja się tak stresowałam, jak wszystko poszło naprawdę w dobrą stronę, w dobrym, pięknym kierunku. Więc sobie do tego jeszcze wrócimy, ale chciałabym tutaj wziąć więcej kart i zobaczyć, co ważnego góra pragnie Wam przekazać na tą chwilę, na ten moment, co tutaj znaczącego i ważnego. Więc już sobie patrzymy, co ważnego góra pragnie Wam przekazać. I patrzymy, co pod spodem. Pod spodem macie, słuchajcie, królową kielichów. No i królowa kielichów to jest osoba, która jest emocjonalna, która jest ciepła, która potrafi kochać i przede wszystkim góra widzi, jak bardzo empatycznymi osobami jesteście, jak wiele dobrego wnosicie do życia innych. Tylko to jest czas, żeby docenić też samego siebie, docenić, pokochać, zrozumieć, że dajecie światu naprawdę bardzo dużo.
Że zawsze każdemu staracie się pomóc, zawsze staracie się tutaj naprawdę wyciągnąć pomoco-, pomocną dłoń, jeżeli ktoś tego potrzebuje, ale Wy sami zapominacie, zapominacie o tym, co tak naprawdę najważniejsze jest w życiu. I z tą królową kielichów, to jest, słuchajcie, energia właśnie, w której teraz te dni lepiej jakby wyglądały w ten sposób. I już Wam to przybliżam. Czyli, słuchajcie, to jest przepiękny moment ku temu, żeby Wasz czas właśnie wyglądał w ten sposób. Czyli za oknem dzieje się to, co ma się dziać, ale Wy w środku panujecie nad tym, nad czym faktycznie macie kontrolę. I tak naprawdę robicie sobie kubek gorącej herbaty, możecie się odprężyć, zrelaksować i chociaż na chwilę zapomnieć o tym, co jest na zewnątrz. Tutaj też bardzo dużo, słuchajcie, widzę właśnie muszelek, które mówią mi o zwolnieniu tempa, nie staraniu się przyspieszenia em, wszystkiego w Waszym życiu. Jakby ten czas, który teraz macie, to nie był czas na ogromne zmiany, ogromne działania, przyspieszenie, czy też właśnie ogromne, ogromne jakieś zmiany. Ten czas, który teraz macie w swoim życiu, bardziej go czuję i go widzę, jakby góra chciała powiedzieć, że hej, zwolnij. Jeżeli coś wymyka się spod kontroli, jeżeli coś Cię stresuje, denerwuje, to nie chodzi o to, żebyś jeszcze bardziej się w to zagłębiał i tracił swoją energię, ale w Waszym życiu, tak jak no Wy jesteście wagami, chodzi o równowagę. I jeżeli są takie momenty, które są dla Was wyzwaniem, jest w was, w Was dużo stresu, nerwów, bo chcielibyście coś innego, coś innego się zjawia, tak czy siak góra pragnie Wam przekazać, że kluczem do rozwiązania każdej sytuacji, w jakiej teraz się znajdujecie, jest po prostu to, że po tym filmie najlepiej, co najlepszego możecie dla siebie zrobić, to znaleźć czas dla samego siebie. Przestać się zadręczać, przestać kontrolować wszystko dookoła, na chwilę odpocząć i chociaż ten wieczór poświęcić na to, żeby się zrelaksować, żeby przeczytać ulubioną książkę, żeby tutaj przestać tak mocno wybiegać w przyszłość, bo może są tu osoby, które, nie wiem, muszą iść jutro do pracy i się stresują, że jak ja pójdę do pracy, to tam zastanę. Zamiast się tym denerwować, co będzie jutro, macie przed sobą przepiękny wieczór, podczas którego możecie zrobić naprawdę ogrom rzeczy. Możecie zrobić ulubioną herbatę, możecie zrobić sobie gorące kakao, możecie obejrzeć ulubiony film, możecie pobawić się ze swoim zwierzakiem, możecie zrobić pielęgnację dla siebie, czy to jakąś fajną maseczkę, możecie wziąć gorący prysznic, gorącą kąpiel, czy wyjść jeszcze gdzieś na spacer. Natomiast góra pragnie Wam przekazać właśnie, co najważniejsze, że te dni nie powinny być wypełnione dodatkowym stresem, nerwami, przyspieszaniem niektórych rzeczy, tylko zaakceptowanie tego faktu, że na razie ten czas to jest czas na refleksję, odpoczynek, naładowanie baterii i nawet jeżeli świat zewnętrzny wymyka Wam się gdzieś spod kontroli, to żeby mieć to na uwadze, że Wasze wnętrze powinno trzymać się tej harmonii, tej równowagi. Więc najpierw zadbać o, o swoje wnętrze, o to, co w Waszym środku, a dopiero potem cała reszta zacznie się układać dookoła Was, jak e, właśnie w energii, tak?
która będzie przyciągać więcej pozytywnych też wydarzeń i więcej pięknych momentów, pięknych chwil. Więc um, co więcej sobie, słuchajcie, tutaj patrzymy. Macie energię mocy z czosnkiem. Ten czas, który teraz przechodzicie, to może być taki czas faktycznie z jakimś wyzwaniem. Czasami ta energia mocy pojawia mi się w momencie, kiedy coś chcieliśmy zrobić, wyszło inaczej i się denerwujemy. Albo mieliśmy, chcieliśmy czegoś dokonać, a mamy związane ręce, bo musimy czekać na coś innego. I zamiast starać się usilnie tą trzymać kontrolę, robić coś pod wiatr, lepiej puścić to i zobaczyć, co w miejsce tego przyjdzie. Bo tutaj te wasze czekanie w jakiś sposób się też opłaci. I tak jak, słuchajcie, tutaj sobie zapisałam, przytoczę Wam kilka ważnych kwestii, żeby niczego nie pominąć. Pierwsza ważna rzecz, jaką tutaj dla Was czułam, to jest nie musisz zbawiać całego świata. I mam wrażenie, że cały czas ktoś może Was prosić o pomoc, cały czas jesteście dla innych, ale tak naprawdę Wy nie jesteście dla samych siebie. I to jest właśnie czas, żeby skupić tą całą energię na sobie samym i przestać poświęcać swoją energię, a w zasadzie resztki tych swoich energii na to, żeby zbawiać innych, na to, żeby ciągle pomagać innym. Może macie koło siebie osobę, która cały czas zamęcza Was swoimi trudnościami i problemami. To jest czas, żeby wyznaczyć też zdrową granicę, bo tego, ten czas nie czuję jako wyjście do ludzi, działanie wśród ludzi, ale czuję jako zaszycie się w środku, poświęcenie tego czasu dla siebie, naładowanie energii, a dopiero potem wyjście do świata. I kolejną ważną rzeczą, jaką dla Was czuję, to jest zapanuj nad stresem i nerwami, bo stres i nerwy niszczą Was od środka w tym momencie. I może macie nawet jakiś zakopany stres, może jeszcze z okresu świątecznego, czy kiedy to oglądacie, może coś stresowego się stało kilka tygodni temu, albo teraz, ale żyjecie jakimiś stresami, nerwami tak naprawdę, które dotyczą albo przeszłości, albo przyszłości, a tu i teraz tak naprawdę, no, jeżeli moglibyście rozwiązać tą sytuację, to byście ją, ją rozwiązali w jakiś sposób. A skoro nie ma możliwości na razie rozwiązania czegoś, to jedyne, co Wam pozostaje, to zadbanie o siebie, o swoje emocje, o swoje uczucia. To jest czas, żeby ukoić swoje serduszko. To jest czas, żeby zadbać o swoją przestrzeń, żeby zadbać o swoje emocje, utulić się tą miłością. Wiecie? I powiedziałabym, że ten stres i te nerwy też u niektórych z Was całkowicie są jakby taką iluzją, że one tak naprawdę są, nie wiadomo dlaczego, nie wiadomo skąd. Jest to jakieś zakorzenione coś, co już pozostało po czymś i czas to odpuścić. Więc dla niektórych z Was to również jest przepiękny czas na to, żeby oczyścić się energetycznie.
I kolejną ważną rzeczą, tutaj czuję, żeby odczytać najpierw kartę, więc przejdziemy do karty. Macie koło fortuny. No i właśnie, życie, słuchajcie, składa się z różnych momentów. Raz jesteśmy pełni energii, wszystko układa się przepięknie. Innym razem trafiamy na takie momenty, na, w jakich możecie być teraz tak naprawdę. Czyli może stres, może nerwy, może dezorientacja, może przytłoczenie, może zmęczenie, bo to nie tylko stres i nerwy, ale przytłoczenie. Dlatego, że u Was czuć ciężar na barkach, a pragniesz spokoju i szczęścia. To zapisałam. I jakby to też jest właśnie zaakceptowanie i zrozumienie tego, że czasami przychodzą takie momenty i w tych momentach, kiedy jesteśmy przemęczeni, zestresowani, nerwowi, nie chodzi absolutnie o to, żeby sobie dokładać do tego pieca nerwowości, ale właśnie chodzi o to, żeby otulić się tym spokojem i miłością i w tym czasie znaleźć takie zaciszne miejsce, przestrzeń dla siebie, żeby okej, te emocje są, ten etap jest, ale żebyście wy byli dla siebie wsparciem, bo w takiej przestrzeni, gdzie macie kubek gorącej herbaty, wszelkie nerwy, trudności, spory będą mniej na Was wpływać i to możecie zauważyć. I co więcej, z kołem fortuny, coś ważnego chciałam powiedzieć, ale wyleciało mi z głowy, więc może do tego wrócimy. I co tutaj jeszcze dla Was zapisałam? Nie bierz wszystkiego tak poważnie, bo czuję, że u Was jakieś problemy, z którymi niektórzy z Was się mierzą, tak naprawdę teraz wyglądają na jakieś ogromnie wielkie, z ogromną przeciwnością, a tak naprawdę one z czasem zobaczycie, że to nie było coś tak strasznego, że po co się tak stresowałam, po co się tak martwiłam na zapas, jak wszystko poszło w dobrym kierunku. Dodatkowo macie, tutaj zapisałam dla Was odpoczynek i przyjemności dla siebie. Nie powinniście się czuć winni, kiedy odpoczywacie. Tutaj czuję, że niektórzy z Was nie potrafią odpoczywać, tylko cały czas chcieliby być aktywni. Tutaj również zadbajcie o tę, o tą przestrzeń i spokój dla samego siebie. I dla Was, słuchajcie, takim też radą, wskazówką są małe kroki. Małymi kroczkami, z miłością do siebie, ze spokojem, z wyrozumiałością względem samego siebie, małymi kroczkami wyjdziecie z tego etapu, który jest w jakiś sposób niekomfortowy i niewygodny. I tak naprawdę tutaj dałam strzałkę, że idzie rozwiązanie. Więc to jest kwestia dni, dla niektórych z Was tygodni, jak wszystko zacznie przepięknie się rozwiązywać i zobaczycie, jak wszystko rusza, energia rusza do przodu. Ale właśnie, żeby ta te koło ruszyło, ta energia ruszyła, jedyne co trzeba zrobić, to więcej cierpliwości, więcej miłości do samego siebie i wyro- tej wyrozumiałości, po prostu miłości. I zobaczycie, że jak teraz poświęcicie ten czas dla siebie, troszeczkę z większą łagodnością do siebie podejdziecie, to zobaczycie, że to się ruszy. Wszystko się zacznie ruszać w dobrym kierunku. No i tak jak Wam powiedziałam wcześniej, czyli ciężar na barkach, a pragniesz spokoju i szczęścia, więc skoro pragniesz tego spokoju i szczęścia, coś tutaj, słuchajcie, nam wypadło, to mimo tego, że jest stres, że są nerwy, warto znaleźć tą przestrzeń dla siebie I mimo wszystko warto w tym czasie również znaleźć to szczęście i spokój, bo to, że coś się innego nie układa, nie oznacza, że, nie oznacza, że tą, nie wiem, rutynę przed snem musicie też mieć chaotyczną, złą, bo w łóżku możecie przeczytać przepiękną książkę, na chwilę zapomnieć o swoich trudnościach i problemach. No i to jest magia właśnie życia, o której warto tutaj pamiętać. I końcowe takie zdanie, które dla Was tutaj zapisałam, to odpuść, zadbaj o siebie, idzie lepsze. Więc Wasze czytanie składa się, słuchajcie, z tego, że góra bardzo mocno pragnie podkreślić to, że być może teraz przechodzicie przez różnego typu wyzwania, że być może teraz coś idzie z oporem, być może niektórzy z Was czują się zagubieni, niektórzy z Was mają nerwy, stresy, cokolwiek by to nie było, Wszechświat ma dla Was dwa, dwie ważne wiadomości. Przede wszystkim to, żeby w tym czasie zadbać o siebie, nie rezygnować ze swojego spokoju, szczęścia i z miłości, żeby w tej całej sytuacji znaleźć czas dla samego siebie i na przyjemności, na to, żeby chociaż na chwilę oderwać się od tego, nad czym nie mamy kontroli. A druga rzecz to to, że idziecie w dobrym kierunku, w dobrą stronę i niedługo wszystko ruszy się w jeszcze lepszą stronę, jeszcze w lepszym kierunku. Więc jest to kwestia czasu, zanim ta szóstka, szóstka buław chciałam powiedzieć, energia zwycięstwa, ale ją zawsze czuję z energią szóstki buław, do Was przyjdzie. Więc jest to kwestia czasu, jest to etap przejściowy, nie musicie się bać, nie musicie się martwić, że na przykład z tego etapu wyniknie coś tak złego, tak strasznego, z czym sobie nie poradzicie. Nie czuję, żeby Wasza sytuacja się pogorszyła, czuję jej polepszenie w przyszłości, ale też musicie zadbać o samego siebie, o samą siebie. To jest tutaj przede wszystkim dla Was kluczem. Więc zobaczymy, czy coś więcej tutaj dla Was chce być powiedziane, co tutaj ważnego. Macie energię ósemki mieczy. No i właśnie, możecie czuć się z tą ósemką mieczy troszeczkę związani, jakbyście mieli związane te ręce, te nogi i nie mogli się z tego wydostać. Ale skoro nie mogę się z tego wydostać, mam związane ręce i nogi i oczy, no to to jest czas, żeby wsłuchać się w swoje wnętrze. Więc wszelkie odpowiedzi, rozwiązania tak naprawdę są już w Was i zamiast szarpać się i próbować rozwiązać z tych słupów, które Was trzymają, lepiej jest na chwilę pomyśleć, co dalej. Obrać dobry plan, bo w ósemce mieczy chodzi o to, żeby przestać się szarpać z życiem i pogarszać swoją sytuację, bo na ślepo szarpiąc się zrobicie sobie tylko rany na rękach i nogach, a tak naprawdę nie wywiążecie się z tych słupe-, supełków. To chodzi właśnie o to, żeby przestać się szarpać z tym życiem, żeby usiąść i poczekać, żeby zajrzeć w głąb siebie, żeby być może przemyśleć niektóre decyzje, żeby przemyśleć niektóre sytuacje. I ze spokojem i z logiką znajdziecie rozwiązanie. Ja wiem, że logika i serce nie do końca, ale chodzi o to, że niektórzy z Was mogą się zmagać z takimi sytuacjami, które potrzebują takiego, wiecie, rozwiązania przyziemnego, konkretów. Więc wtedy ten spokój pomoże Wam tak logicznie wszystko poukładać. Ale z drugiej strony będą osoby, które właśnie uspokoją swoje serce i dzięki temu tak naprawdę przestaną się bać przyszłości. Zrozumieją, że kurczę, rozwiązanie jest proste, wystarczy nie wiem, wyciągnąć jedną rękę w ten sposób i rozwiązanie, bam, macie problemu. Więc tutaj tak naprawdę w tej ósemce mieczy o to chodzi, że być może szarpiecie się z życiem, a nie chodzi o to, żeby się szarpać, robić coś na siłę, wszystko kontrolować. Tutaj bardziej chodzi o to, żeby przystanąć na chwilę, zajrzeć w głąb swojego serducha, bo tam znajdziecie wszelkie odpowiedzi. Czasami też jest tak, że siedzimy nad projektem, głowimy się, nie potrafimy znaleźć, wiecie, w sobie tej inspiracji do, do stworzenia tego. Ale w momencie, w którym mówimy, dobra, zostawiam to na dwa dni, zobaczę, co się wydarzy, bam, nagle wpada inspiracja znikąd. I właśnie też o to y, może chodzić u niektórych z Was, o jakąś blokadę twórczą lub y, trudności w pracy. Co macie więcej? Macie energię królowej buław. I tą królową buław na co wykorzystać? Na dbanie o siebie, o swoją przestrzeń. Czyli zamiast się zamartwiać, zamiast się lękać, zamiast sięgać po kolejne ciastka czy niezdrowe napoje, to jest czas, żeby zacząć działać w taki sposób, który będzie Was bardzo mocno wspierać. Czyli z królową e, buław warto sięgnąć na przykład i zjeść pożywną, fajną kolację. Albo właśnie zadbać o siebie, że skoro macie jutro dużo pracy, to zrobić sobie przepyszne śniadanie, które naładuje Was energią. Takie małe, z pozoru właśnie takie malutkie rzeczy, a mają ogromną moc. I tutaj też dla Was to bardzo mocno czuję, że ta królowa buław mówi o tym, żeby swoją energię wprowadzić w zadbanie o siebie. I wtedy cała reszta zacznie mieć, przestanie mieć tak wielkie znaczenie, jeżeli chodzi o problemy i o trudności. Nie wiem, czy tutaj wiecie, o co mi chodzi, bo dużo informacji do mnie przychodzi i chcę Wam wszystko przepięknie. Okej, i już wiem, jak to wytłumaczyć, bo siódemka monet, słuchajcie, to jest energia cierpliwości i spokoju. Z siódemką monet czasami to jest przedstawione przepięknie, że siedzi chopek, który chciał wyhodować przepiękne drzewo z przecudownymi owocami. Ale ta siódemka monet mówi o tym, że za szybko chciał wszystko robić, zbyt często je nawoził, zbyt dużo nad tym główkował, zbyt dużo kontrolował i owoce, które przyszły, nie dały mu satysfakcji, bo nie miały przestrzeni i czasu do tego, żeby rosnąć. I o to też tutaj może u Was chodzić, że ta siódemka monet to jest cierpliwość, to jest czekanie, to jest pielęgnowanie siebie, tego, co jest dla Was najcenniejsze i najważniejsze. Być może tak poświęcacie się jakiemuś problemowi, że zapominacie o bliskich dla Was osobach albo o sobie samym. Więc Wasze czytanie dotyczy tego, żeby właśnie wejść w taką energię spokoju. Mimo tego, że coś jest nierozwiązane, może czujecie stres, może czujecie nerwy, to nie jest absolutnie czas do tego, żeby teraz już mówić nie, ja to rozwiążę, ale właśnie wejść w inny tryb, wejść w tryb spokoju, dać przestrzeń do tego, ale przede wszystkim przestrzeń sobie samemu, żeby dojrzeć do tej sytuacji i w przyszłości móc ją pięknie rozwiązać.
Dodatkowo macie przepiękne wsparcie góry, więc tak jak powiedziałam, te wszelkie sprawy, one się rozwiążą. Ale odpuśćcie sobie, nie bądźcie dla siebie tak surowi, przestańcie zbawiać cały świat kosztem samego siebie. To jest czas, żeby zadbać o siebie, o swoje zdrowie, o swoją przestrzeń, o to, co jest dla Was najcenniejsze i najważniejsze. I zobaczycie, że wszystko zacznie się układać w dobrą stronę, w dobrym, pięknym kierunku. Tylko dajcie sobie ten czas na, te, na odpoczynek, bo teraz jest czas właśnie na odpoczynek, refleksję, zwolnienie tempa, zadbanie o siebie. A rato-, ratowanie świata dopiero później. No i tak jak powiedziałam, słuchajcie, macie tą energię zwycięstwa, więc tutaj góra mówi, że cokolwiek z czym się teraz zmagacie, czy z konkretnym problemem, czy z etapem, w którym macie mniej siły, mniej motywacji, mniej chęci, brak, e, właśnie takiej inspiracji może w czymś, e, czy może właśnie przechodzicie przez okres, gdzie czujecie się spięci, napięci. Góra Wam mówi, że to przejdzie. To jest czas przejściowy, wszystko się przepięknie ruszy, ale to jest czas, żebyście Wy również zwolnili i zadbali bardziej o samego siebie, samą siebie. Więc pamiętajcie o tym, ok? Wy jako wagi tutaj dążenie też właśnie do równowagi. I końcową energię sobie, słuchajcie, zobaczymy, co tutaj na koniec góra pragnie Wam jeszcze przekazać w Waszym czytaniu. Wy macie energię pustelnika, to jest czas na refleksję. To jest czas, żeby odciąć się, może też nie dosłownie, a u niektórych z Was być może dosłownie, ale znaleźć ten czas dla samego siebie, na zajrzenie w swoje wnętrze. I to jest przepiękna energia pustelnika, że wszelka mądrość, wszelkie rozwiązania są w Was, ale dopiero jak się wyciszycie i skupicie na tych rozwiązaniach. I zobaczycie, że nawet jeżeli przechodzicie przez jakiś bardziej ten intensywny etap, gdzie na przykład czujecie jakąś blokadę twórczą i zobaczycie, że zaczniecie dbać bardziej o siebie, to ten, ta blokada twórcza nie będzie dla Was aż tak wielkim potworem, bo zobaczycie, że możecie w tym czasie zrobić coś dla siebie, czy wziąć y, gorący prysznic, czy pójść na spacer i wtedy ta inspiracja sama wpadnie Wam do głowy i to Was odblokuje. Tak samo jeżeli przechodzicie przez etap, który jest bardziej stresujący, czy też nerwowy i wejdziecie w tą energię pustelnika i dbania o siebie, o swoje potrzeby i na chwilę dostrzeżecie to, że okej, przechodzę przez jakiś dziwny etap, gdzie czuję się bardziej nerwowa, zestresowana, albo nie mam kontroli nad czymś, to mimo wszystko będziecie czuć się przepięknie, bo powiecie, zjadłam dzisiaj przepyszny obiad, przeczytałam fajną książkę, albo nie wiem, pobawiłam się ze swoimi dziećmi. I wtedy rozmiar tego problemu, tych nerwów, tego stresu zmniejsza się. I to spowoduje, że to koło ruszy w kierunku przepięknych rozwiązań. I tak, słuchajcie, to właśnie mi się dzisiaj dla Was pokazuje. Więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze, dużo spokoju i zobaczycie, że małymi kroczkami idziecie naprawdę w przepiękną stronę, w przepięknym kierunku. Idziecie w kierunku rozwiązania i naprawdę życie jeszcze przepięknie, pozytywnie Was zaskoczy. Jest to może kwestia maksymalnie miesiąca czasu. Więc ja Wam życzę jeszcze raz wszystkiego, co najpiękniejsze. Pozdrawiam cieplutko i pa pa.